Siema, tutaj ArtderueTV, mówi dla was S K U B I A K Fatman Scoop, wasz szalony reporter z dzisiejszego Before Party klubu Revolution w Rzeszowie, D J Black, Lady J i grupa instrumentalistów, perkusja, gitara, oprócz tego dobrze wam znany D J Osa oraz D J Greg i masa, masa zaproszonych gości. Zapraszamy do środka i zobaczmy, co tam się dzieje.
He must know how to do it right. Take me places that I like. He can taste the cherry pop. Talking about my cherry pop. Let's go.
Jesteśmy w środku klubu Revolution, impreza się dopiero powoli rozkręca. Ze mną jest D J Black, K R K reprezentant Frantic Club. Black, w ogóle który raz w Rzeszowie, pamiętasz? Liczysz to?
No już chyba nie pamiętam. Pierwszy raz, kurde, było chyba w Akademii lat temu X, nie pamiętam już naprawdę. Ale Akademia chyba dawno temu.
No, dawno temu, ale ten klub jest uważany trochę za taką być może kontynuację Akademii. Zobaczymy, jak to będzie. Blacku, przeważnie przyjeżdża, przyjeżdżasz do nas sam, ale dzisiaj nie przyjechałeś sam, przyjechałeś jakąś większą ekipą. Powiedz mi, z kim przyjechałeś?
No jest tak, już w sumie drugi raz jestem z Filipem, perkusistą. E, dodatkowo od e, kilku miesięcy gra z nami Nakon, gitarzysta, kapitalny, że tak powiem. No i cała ekipa.
Powiedz, Blacku, jeszcze tak może dokładnie, jak to wygląda. Jest rozłożona perkusja, jest gitara, ty jesteś za gramofonami, jak to mniej więcej wygląda? Grasz muzę i oni, chłopaki, do tego coś dogrywają, czy...
No już tłumaczę. No ogólnie wygląda tak, że ja układam cały aranż, e, jakby set, który ja gram. Chłopaki znają ten set kawałek po kawałku, każdy ma swoją kwestię. E, Nakon dogrywa jakby nadłożoną ścieżkę dźwiękową na gitarze lub swój aranż tego jakiegoś numeru. Filip cały czas no, też ma swoje wstawki, ma, ma swoje solówki, no będzie wszystko widać. No powiem tylko tyle, że przygotowanie tego setu, który będzie dzisiaj, trwającego niespełna trzydzieści minut, trwa jakieś naprawdę dwa tygodnie, zanim chłopacy poznają cały set, poznają kawałki, zanim ja to wszystko dotnę, ułożę. No jest naprawdę z tym bardzo dużo roboty, zwłaszcza że to jest wszystko głośno, nie da się tego zrobić raz, dwa, trzy, cztery, tylko naprawdę trwa to ponad dwa tygodnie, już nie trzydzieści minut grania i tak jeszcze trzeba to dotrzeć wszystko w trakcie imprezy, czyli musi być wszystko obgrane. Mam nadzieję, że współpraca z Nakonem i z, i z Filipem Mozulem będzie owocna i, i kontynuowana przez lata, także będzie można grać spontanicznie sety. Na razie wszystko jest przygotowane kawałek po kawałku, bo inaczej się nie da na razie.
A z tego, co słyszałem, jest z wami jeszcze jakaś kobieta.
Tak, jest moja wychowanka, która właśnie przyszła, zaraz można ją troszkę przykręcić. Moją wychowanką Lady J robi strasznie olbrzymie postępy, cały czas, cały czas. Bardzo kładzie nacisk na selekcję bardzo nowych, świeżych brzmień, czyli new schoolowy R and B, new schoolowy hip-hop. E, gra bardzo mało jakichś tam starych rzeczy, wykrętów, jakichś tam rzeczy, które my gramy, no, no dlatego mam nadzieję, że będziemy się uzupełniać na imprezach, jak już będziemy grać rutynowo razem, będzie to w połączeniu wyglądać bardzo dobrze.
One, two, ready, go. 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 One, two, ready, go.
Funky, funky style, funky, funky
Łukasz Osa Osowi, sprawca tego całego zamieszania. Osa, powiem, powiem ci szczerze, że ten set przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. Ty wiedziałeś, że tak będzie, ty wiedziałeś, kogo tutaj przyprowadzasz, kogo tutaj przywozisz, tak?
Tak, ja to powiem ci tak, nie to, że wiedziałem, ale wiedziałem, że ludzie tego potrzebują, żeby było w końcu coś, co zerwie kajdany z rąk. A jest dzisiaj pierwszy sierpień, takie święto Powstanie Warszawskie, więc my tu powstajemy po rzeszowsku.
style, funky, funky style, funky, funky style, funky, funky style, funky.
C'est un truc de fou. People, are you ready? Go! Say what, say, are you ready to rock steady? Go! Say what, say, go! Push it up, push it up, push it up, push it up, push it up. Come on! Push it up, push it up, push it up, push it up, push it up. Somebody say, hola, hola,
Nasza relacja powoli dobiega końca. Byliśmy specjalnie dla was na Before Party klubu Revolution. Wielkie otwarcie, pierwszego sierpnia, w zasadzie to już drugiego sierpnia w tym momencie, niedziela. Grał D J Black, D J Greg, D J Osa, żywy band. Specjalnie dla was ArtderueTV i wasz szalony reporter S K U B I A K Fatman Scoop. Specjalna relacja z Before Party klubu Revolution. Trzymajcie się ciepło, zapraszamy na wszystkie kolejne imprezy. Wpadajcie, oglądajcie nas w internecie i odwiedzajcie portal imprezy rzeszów kropka p l. Pozdrowienia, pokój.